Szanowni Państwo, z okazji Świąt Wielkanocnych pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowia, spokoju
I te pieniądze się im po prostu należały.
i niegasnącej nadziei na lepsze jutro.
Szanowni Państwo, na nadchodzące święta Zmartwychwstania Pańskiego życzę przede wszystkim nadziei i spokoju.
W kulturze europejskiej którego od czternastu lat nie mogą udowodnić. Szanuje. Pan nie szanuje zmarłych.
Nadziei na zwycięstwo dobra nad złem pochodzącej od Chrystusa, który pokonał śmierć.
Wielkanoc. Życzę Państwu ogromnie wiele nadziei, ogromnie wiele radości, ogromnie wiele spokoju również.
Zróbcie bilans do cholery. Pan nie robi mi łaski, że pan się będzie kłócił u siebie w domu o Polskę.
Zadymiara Beata Szydło, kąśliwie nazywana przez oponentów tak zwaną oborową. Z okazji świąt życzy wyborcom i rzekomo wszystkim Polakom głębokiego spokoju. Z tej właśnie okazji dziś przypomnimy tej hipokrytce, jak ona rozumie spokój, gdy nie ma świąt
I te pieniądze się im po prostu należały.
i gdy nie da się populistycznie przeplatać polityki tym, co dla Polaków w dużej części ważne. Nie myślała o spokoju, gdy w Sejmie na prawo i lewo rozdawała nie swoje, bo publiczne pieniądze, twierdząc, że złodziejom te po prostu się należały. Również dzisiaj Morawiecki znów bredzi, bo to partyjny przekaz dnia na święta PiS, o rzekomym spokoju. Morawiecki, który regularnie brał udział w tak zwanych miesięcznicach smoleńskich, apeluje o pojednanie. Problem, że tylko dziś, po to, by znów populistycznie napchać papkę do głowy otumanionemu motłochowi. A więc i jemu przypomnimy, jak rozumie spokój, gdy rzuca kolumnię razem z Błaszczakiem na aktywistów, chociażby z lotnej brygady opozycji. No to na koniec Przemysław Czarnek i chyba nie będą Państwo zdziwieni, gdy znów dopowiem, że też bredzi o spokoju. Ten sam Czarnek, który nawet do własnych wyborców drze się, by do cholery, to cytat, zrobili rachunek i przeprowadzili bilans. Odświeżymy mu z okazji prezentu na święta pamięć i przypomnimy, jak zachował się niespełna trzy tygodnie temu. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w świąteczną sobotę i zapraszam na festiwal hipokryzji bandytów PiS w ramach codziennego podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. A my jak zwykle zaczynamy od gorącej prośby do Państwa, to by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, tu na dole, i o to, by napisać komentarz. To naprawdę banalny sposób na to, jak można pomóc nam docierać z naszymi informacjami do nowej widowni. Bardzo nam na tym zależy, a więc za to zaangażowanie wszystkim Wam dziękujemy. I drodzy Państwo, nie, jeżeli myśleliście, że nasz kanał przestanie nadawać święta lub że zajmiemy się Czymś innym niż polityka? Niestety dla pisowców nie, wręcz przeciwnie. Przyciskamy pedał gazu, rozliczania tej zgrai bandytów, a także wyświetlania ich hipokryzji, jaka szczególnie jest widoczna w okresie świąt. Świąt, które próbują nieudolnie zamienić w festiwal politycznego kłamstwa, łgarstwa poprzez powtarzanie tych samych patożyczeń w ramach przekazu dnia, w ramach tego, że chcą w oczach motłochu stać się ludźmi otwartymi, dążącymi do spokoju, tudzież melancholii, czy wręcz wyciągających dłoń na pojednanie. Jest wręcz przeciwnie. Zacznijmy od Beaty Szydło, która z okazji świąt życzy państwu i Polakom spokoju, a także twierdzi, że ten okres musi być okresem pojednania. Problem w tym, że czyta to z kartki, a zachowywała się przez lata zupełnie inaczej. To najpierw Szydło dzisiaj, a później Szydło kilka lat temu.
Szanowni Państwo, z okazji Świąt Wielkanocnych pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowia, spokoju i niegasnącej nadziei na lepsze jutro. Niech ten szczególny czas, w którym świętujemy zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, przyniesie Państwu siłę i inspirację do pracy nad odbudową i umocnieniem więzi w państwach rodzinach i małych ojczyznach. Życzę Państwu, by Wasze serca wypełniała radość płynąca z rodzinnych spotkań i wzajemnej życzliwości. Niech te święta będą okazją do refleksji, odpoczynku i spojrzenia w przyszłość z optymizmem. Wielkanoc to zwycięstwo dobra nad złem. Niech to dobro zawsze gości w Waszych sercach, w Waszych domach. Wesołego Alleluja!
Ciekawe, czy ta hipokrytka myślała o tym, gdy rzucała, rozdawała kasę na prawo i lewo, eskalując napięcia w Polsce. Ciekawy jestem, czy o tym pojednaniu, o tym geście spokoju, czy tej brudnej od kłamstw ręce rzekomo wyciąganej na pojednanie myślała, gdy publicznymi pieniędzmi szastała tak, jakby to były jej własne oszczędności, bezczelnie twierdząc, że te należały się partii złodziei z PiS. No to Beatko, zapytamy, czy pamiętasz, co robiłaś jeszcze kilka lat temu?
I te pieniądze się im po prostu należały.
Myślę, że nagranie i ta zbitka same się komentują. Państwa zachęcam do komentowania także i tego, tych dwóch naszych nagrań. Zachęcam do dyskusji na dole w komentarzach. Temat numer dwa dzisiaj to, drodzy Państwo, Mateuszek. Przez oczywiście niewygodny, przez oczywiście aktywistów, ludzi, oponentów, kąśliwie, bezczelnie pewnie, jakby stwierdził, nazywany Pinokiem, tudzież Geppetto czy Bambikiem. Mateusz Morawiecki, co nie jest zaskakujące, bo analizowaliśmy wszystkie życzenia pisowców, także opiera je o życzenia spokoju. Zobaczcie Państwo, co Mateusz Morawiecki mówi kilka dni, bo to właściwie dziesięć dni po tym, gdy kolejny raz na placu Piłsudskiego doszło do niemałej zadymy. Oczywiście Znów populistyczna papka tylko po to, by przykleić do siebie łatkę wierzącego, głębokiego, zaangażowanego katolika, osoby, która zupełnie nie robiła deali z panami w purpurze, a także nie wie, czym są działki za bezcen, później odsprzedane kilka milionów drożej, także kupione od pana w purpurze.
Szanowni Państwo, na nadchodzące święta Zmartwychwstania Pańskiego życzę przede wszystkim nadziei i spokoju. Nadziei na zwycięstwo dobra nad złem pochodzącej od Chrystusa, który pokonał śmierć, ale także spokoju przy świątecznym stole w otoczeniu najbliższych. Niech świąteczne dni będą napełnione refleksją i zadumą, ale również wzajemną życzliwością. Niech wypełnia je radość i ciepło obecne w Państwa domach. Życzę Państwu, aby ten wielkanocny czas pozwolił na naładowanie baterii i zyskanie takiej dobrej, wiosennej energii do działania. Niech pomimo przeciwności i wyzwań, z którymi co dnia walczymy jako Polacy, w naszych społecznościach zagości optymizm i nadzieja. Tego wszystkiego życzę Państwu z całego serca. Wiem, że po świętach wielkanocnych czeka nas intensywny czas, ale na razie zostawmy wybory, zostawmy kampanię, wyciszmy swoje telefony, poświęćmy się najbliższym i zasiądźmy przy jednym stole, zjednoczeni. Wszystkim, wszystkim bez wyjątku życzę dobrych i zdrowych świąt.
W naszym notowaniu, jak widzą Państwo, nie brakuje także odniesień do aktualnej polityki, bo to, co oni mówią, to oczywiście niezły odlot czy odjeżdżający, jak Państwo słusznie w komentarzach piszecie, moralny czy intelektualny peron. Ten sam Morawiecki tak się składa, że jest członkiem partii, partii, która regularnie organizuje tak zwaną hucpę smoleńską, zamieniając pamięć o e, osobach, które zginęły w katastrofie, w narrację, bajkę, baśń niczym Andersena o rzekomym zamachu dokonanym w Smoleńsku. Ten sam Mateuszek swoją twarzą, bardziej facjatą oszusta, no jednak afirmuje i potwierdza e, autentyczność czy zasadność działań, jakie pisowcy wszczynają tego dnia. To może rzućmy okiem, kto jest bliskim przyjaciółkiem Bambika i jak zachowuje się w ramach tej oczywiście polityki pojednania na tak, przed tak zwanym smoleńskim gruzem.
Tylko na potrzeby polityczne wymyślili zamach, którego od czternastu lat nie mogą udowodnić. Hańba na wieki! Hańba na wieki! Naród wam tego nie zapomni!
Siema, się przesuwamy.
Naród wam tego nie zapomni! Kłamcy!
Przestańcie naruszać prawo. Pan się nie tak nie przejmuje. Pan taki delikatny. To pan taki delikatny.
Jest, wy nie macie sumienia, oszukując naród.
To czternaście lat.
czternaście lat mówicie głupoty o zamachu, którego nie potraficie udowodnić. Tylko na własny użytek polityczny. Nie pozwolimy wam na to. Nigdy.
Dość tych kłamstw.
Dość tych kłamstw.
Panie Jarosławie, niech pan idzie do domu, przemyśli jeszcze raz i da spokój. Do...
Niech pan szanuje zmarłych.
A my pójdziemy Niech pan szanuje naród.
Jak się pan nazywa? Jak się pan nazywa?
Ja pójdę, jak wy pójdziecie, ja pójdę do domu. Przyjedźcie w nocy, przyjedźcie w nocy.
Jak pan się nazywa?
A co ukradnijcie ten wieniec.
Jak pan się nazywa?
No, wyjebie
Jak pan się nazywa? Proszę Jak pan się nazywa?
W nocy działaliście i w nocy wypaliście.
Jak widzą Państwo, to oczywiście nie przeszkadza im w tym, by ta machina, by to koło kłamstw toczyło się niczym walec, rozjeżdżało głowy tych, którzy na PiS głosują. Oczywiście na to nikt normalny, logicznie, racjonalnie patrzący trzeźwo na świat się nie nabierze, bo wystarczy w internecie czy w jakiejkolwiek innej przeglądarce wpisać to, co pisowcy wyprawiali w ostatnim czasie. Ludzie, którzy z tańcu na trumnach uczynili niemalże olimpijski polityczny sport narodowy, próbują dzisiaj pilnować moralności innych. Ja apeluję do tej zgrai oszustów, złodziei i zwykłych bandytów. Pisowcy, przestańcie z tym, w końcu przypilnujcie moralności, ale nie innych, a swojej. Temat numer trzy. Dzisiaj, zanim zachęcam do komentowania oczywiście wypowiedzi zachowania Błaszczaka i Morawieckiego. A tematem numer trzy dzisiaj jest Przemysław Czarnek i co? No nie zgadną Państwo. No i także spokój. Życzenia głębokiego spokoju od gościa, który przez trzy lata demolował polski system edukacji, wywalając zwykłych, dobrych, niepokornych, bo nie kłaniających się pisowskiej mafii nauczycieli na bruk. Także on powołuje się na wartości, a także ma znów do przekazania życzenia pełne miłości, otwartości, ale jakżeby inaczej, przecież także i spokoju.
Próżna byłaby nasza wiara, gdyby Pan Jezus nie zmartwychwstał, ale On zmartwychwstał. I po raz kolejny w naszym życiu obchodzimy pamiątkę tego zmartwychwstania, największe święta chrześcijańskie, Wielkanoc. Życzę Państwu ogromnie wiele nadziei, ogromnie wiele radości, ogromnie wiele spokoju również, spokoju ducha, pięknych chwil w rodzinnym gronie przy stołach świątecznych, wspaniałych rozmów o Polsce, prawdziwych rozmów o Polsce po to, żebyśmy mogli tę Polskę wkrótce po Wielkanocy dwa tysiące dwudziestego piątego roku obronić w maju tego roku. Wszystkiego najlepszego, radosnych świąt wielkanocnych, pełnych nadziei i miłości.
No to może przypomnę panu Czarnkowi, co mówił kilka dni temu, gdy wyborca PiSu, zdegustowany tym, że to nie on jest na, na Nawrockim, że to nie on kandyduje na urząd prezydenta, kazał mu do cholery, drąc się w niebogłosy, oczywiście pełny spokoju, przeprowadzić tak zwany bilans. No to rzucimy okiem wstecz, co działo się kilka tygodni temu, jakżeby inaczej, bo na Lubelszczyźnie.
Mówicie, żebyśmy się kłócili ze swoimi rodzinami. Sorry. Dlaczego wybraliście słabego kandydata? Gdyby pan był kandydatem, pan byłby lwem na tej zasadzie, mógłby pan się z Trzaskowskim bić. A z całym szacunkiem obecny kandydat No, wyszło w praniu, że słabusieńki jeszcze jest, a P O nie śpi.
Pan nie robi mi łaski, że pan się będzie kłócił u siebie w domu o Polskę. Pan sobie robi łaskę. Niech pan przyjmie do wiadomości, że ja tu nie przyjeżdżam jako polityk zabiegać o, pańskie, o pańskie głosy. Ja przyjeżdżam, żeby panu powiedzieć, że jak się pan nie będzie kłócił, bo się pan obraził na Dudę, na Nawrockiego czy na jakiegoś tłustego kota, to pan Polskę przegra. Niech pan to zrozumie. Zróbcie bilans do cholery. Pan się nie kłóci o siebie. Pan się kłóci o Polskę.
Oto pisowcy i ich prawdomówność, ich otwartość, chęć pojednania i autentyczność, oczywiście w cudzysłów, życzeń spokoju. Zacznijcie bandziory od siebie, zostawcie normalnych Polaków w spokoju. Każdy normalny człowiek nie łyka tych kłamstw i każdy normalny człowiek pamięta, jak demolowaliście nasz kraj, za co musicie odpowiedzieć. A ja wam, pisowcy, życzę jak najszybszej, bo to walczymy, delegalizacji waszej kanapowej partyjki, bo to jest jedyna szansa na to, by w Polsce nie tylko wróciła praworządność, ale po prostu cywilizowana normalność. Brak niecywilizowanej partii jak wasza może być tylko jedynym i skutecznym narzędziem na to, by ostatecznie zakończyć wojnę polską Polską, jaką nie tylko wy wznieciliście, ale jaką bezczelnie, brutalnie podsycacie, podlewając ją paliwem kłamstw każdego dnia. Zachęcam Państwa do komentowania i podzielenia się z nami swoją refleksją. Ja oczywiście Państwu od całego naszego zespołu, Państwu, nie pisowcom, by było jasne, życzę dobrych i spokojnych tak naprawdę świąt, byśmy odpoczęli, łapali te promienie słońca, cieszyli się wysoką temperaturą i byli uradowani wiosną. Tego życzę Państwu, podobnie jak i sobie. A na koniec znów pozwolę sobie Was poprosić, szczególnie z okazji świąt, o mały prezent dla nas, mianowicie o banalną rzecz, o to, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Dzięki Waszej subskrypcji my mamy motywację, by nasz projekt rozwijać, a także rozbudowywać nasz kanał o kolejne treści, de facto razem z Państwem, znów współtworząc archiwum bezprawia i niesprawiedliwości. Zachęcam też do lektury naszego portalu informacyjnego checkpress kropka p l. Nie zwalniamy, wręcz przeciwnie, również tego dnia, wbrew temu jak postępuje mainstream, planując posty czy artykuły na kolejny dzień, piszemy je dla Państwa po to, byście byli jak najlepiej poinformowani. Dużo o polityce, Polsce i o świecie. Zachęcam do lektury checkpress kropka p l. Na koniec też zapraszam na naszego Facebooka. Można kliknąć lubię to, a także dołączyć do naszej zamkniętej, bo wolnej od pisowców i prawackich trolli grupy dyskusyjnej. Dobrego i spokojnego, świątecznego, wiosennego, letniego, sobotniego, wiosennego raz jeszcze popołudnia. Zapraszam na jutro. Jak mówię, nie zwalniamy tempa. Kłaniam się nisko, Adam Bysiek. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.